Witajcie, nazywam się Jola Lewicka, jestem ekspertem brafittingu. Witam Was w moim salonie LiPARIE Lingerie. Proszę, żebyście się rozgościli w moim królestwie. Maja, kierowniczka, kochana Ewi, brafiterka. I chodźcie do przymierzalni. Dzisiaj pierwsza lekcja z dopasowania biustonoszy. Jak ustalić swój właściwy rozmiar, jak się mierzyć. Dzień dobry, Żaneta czy Kamila?
Kamila.
Kamila, Boże, żebym pamiętała.
Dzień dobry.
Kochani, żeby ustalić swój rozmiar biustonosza, potrzebujemy trzech rzeczy. Trzech informacji. Tabeli rozmiarów, centymetra, no i naszego biustu.
Obowiązkowo.
Biustu Kamili, żebym się nie pomyliła. Kochani, rozpoczynamy od mierzenia. Robimy dwa pomiary. Pierwszy pod biustem. Najczęściej to mamy 75. Zobaczymy, ile ma Kamila. Ok? Dobra, Kamila, stoisz wyprostowana. Nabierz skarbie powietrza i wypuść. I wypuść sobie. Dobrze. Ona jak wypuści powietrze, to ma 75 cm pod biustem. Będę musiała jej dobrać biustonosz, który ma 70 cm. Wiecie dlaczego? Bo centymetr nas troszkę oszukuje. Tak? Jest nieplastyczny, a biustonosz jest plastyczny i po to odejmujemy 5 cm. Drugi pomiar w biuście. Proszę, żeby się nachyliła. Dobra, wiecie dlaczego się nachylamy? Bo jakbyśmy miały taki bardzo długi biust sięgający nam do kolan, to potrzebujemy tej pozycji, żeby to realnie zmierzyć. Ok? Dobra, i w biuście mamy 92. Super. Teraz odczytujemy rozmiar, już nie potrzebujemy centymetra. Odczytujemy rozmiar z tabeli rozmiarów. 70 pod biustem u Kamili i 92. Tu mamy 91,5. Mamy 70 DD. To jest rozmiar pięknej Kamili. Nigdy nie ustalamy go na oko. Nigdy nie robimy tak, ach, pani ma duży, to znaczy D, mały to znaczy A. To jest profesjonalne ustalanie rozmiaru. Do zobaczenia.